No dobra, idziemy dalej. Idziemy na górne piętro. Co jest? Drzwi zamknięte. Nie, nie, nie. Już wiem, o co chodzi. Ale się wystraszyłem, powiem wam. Drzwi trzeba przyciągnąć do siebie, bo w drugą stronę są zablokowane. No, witam was wszystkich serdecznie. No, dzisiaj będzie uciecha. Jesteśmy w Czeladzi, województwo śląskie. Zwiedzimy dzisiaj opuszczone, zabytkowe kino Uciecha, które jest za moimi plecami. No, kino Uciecha to murowany budynek obok remizy strażackiej, wzniesiony w latach 1924-29. No, wpisany do rejestru zabytków, no ale obecnie niszczeje. No, słychać dzwony od dłuższego czasu. Dzwony do tego kościoła w Czeladzi przy głównym skrzyżowaniu. No, kino z zewnątrz, no, wygląda opłakanie, w stanie opłakanym. Po prostu wszystko, wszystko samoczynnie się niszczy. Odpadają tynki, sypią się mury, okiennice ze starości pękają. Tutaj mamy jakieś podpiwniczenie, nie będziemy do niego wchodzić. Niedaleko kina Uciecha płynie rzeka Brynica. Pokażę wam ją za chwilę. Owa rzeka jest tutaj. Ależ mnie kaczki wystraszyły, powiem wam. Wyrwały do góry tak nagle. Tam jest w oddali Park Grabek. Też go kiedyś odwiedzę, nakręcę materiał. A tu nasze kino. No, za chwilę wchodzimy do środka. No zobaczcie, zobaczcie na ten stary napis garderoba. No wchodzimy, w takim razie wchodzimy. Zaczynamy eksplorację. Jesteśmy na parterze. Otwieramy drzwi. Nowe drzwi wyglądają następująco. Już długo wybierałem się do tego obiektu, ale jakoś nie było po drodze. Niejednokrotnie planowałem wypady właśnie w to miejsce, ale jakoś nie wiem. Nie mogłem tu dotrzeć. Zobaczymy, co jest dalej.
No powiem wam, jest labirynt korytarzy. Minąłem już tego trochę. Tutaj mamy jakąś starą łaźnię. Tak, zgadza się. Oglądałem sporo materiałów, czytałem na temat tego miejsca. No podobnież w tym budynku kogoś zamordowano. Była tu też telewizja paranormalna. O kurczę, niebezpiecznie, można spaść. Spróbuję to obejść. Dobra, udało się. Weszłem tędy, jestem z powrotem w tym miejscu. No, rozmawiano tu z duchem osoby, którą tutaj zamordowano. No jakiś kontakt nawiązany był. Ktoś chce więcej na ten temat, zapraszam właśnie na YouTube, na Paranormalnych. Kolejne pomieszczenie. Powiem wam, tam jakby tu znajdowała się kasa. No chyba tu była kasa biletowa. No parter, wiadomo, drzwi wejściowe. Z jednej, z drugiej strony. Tutaj nie wiem, czy da się jakoś przejść. Chyba się da. No wchodzę do kolejnego pomieszczenia. Zgaszę oświetlenie, bo jest tu niepotrzebne. No powiem wam, zamarłem. Obiekt naprawdę zabytkowy. Zobaczcie na te siedliska. A popadł w taką potężną ruinę. No głębokim oddechem czuć tu kawał historii. Tam przede mną jest remiza, dlatego nie mogę się tu za głośno czaskać. No z wiadomego powodu. Ta ściana, która jest tutaj, łączy się z remizą. Tutaj mamy tak jakby kuchnię, a raczej na pewno były tutaj piece. Dobra, przechodzimy dalej. Mówię niskim głosem, wiadomo dlaczego. Jakaś umywalka, stara okiennica. Kolejne pomieszczenie, zobaczcie, wanna. No ta wanna liczy sobie dobrych parę latek.
No, kolejne pomieszczenie. Farba niebieska odpada ze ścian. Jest to najprawdopodobniej niebieska lamperia. Zerknijmy tutaj. To były piecyki grzewcze, biurko, jakieś stare drzwi. Sporo wszędzie wszelkiego typu artefaktów. No dobra, idziemy dalej. Idziemy na górne piętro. Co jest? Drzwi zamknięte. Nie, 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 już wiem, o co chodzi. Ale się wystraszyłem, powiem wam. Drzwi trzeba przyciągnąć do siebie, bo w drugą stronę są zablokowane. Dobra. Nie chcę się tu zbytnio czaskać. Idziemy do góry. Na ścianach lamperia. Tynk, który po prostu też już samoczynnie odpada, nie wytrzymuje. Kolejne drzwi. Tutaj mamy toalety, nie będziemy wchodzić. Zobaczcie, ile krzeseł. Ile krzeseł dla ludzi, którzy po prostu przychodzili do kina, rozsiadali się w tych krzesłach no i patrzyli na film. Stary żylandor. Kolejne krzesła. Zobaczcie na to, ale to za chwilę. To jest najlepsze miejsce dzisiejszego dnia. Ale zanim go zobaczymy, kurczę. Ale bym się majgnął. Ale zanim go zobaczymy, idziemy do góry. Jeszcze wyżej. Na tak zwany balkon teatralny. A może jeszcze wyżej. Powiem wam, nie znam tego obiektu. No pochodzimy tu sobie trochę. Pozwiedzamy. Jestem praktycznie już na poddaszu. Widzę, że to wszystko łączy się w jedną całość. No dobra, spróbujemy przejść tędy. Na zewnątrz karetka pogotowia na sygnale. Pewnie ją też dobrze słyszycie.
Mocno wisi strop. Jeżeli on się oberwie, a woda się tutaj dostanie, no to jest katastrofa dla tego budynku, bo on zacznie się zawalać. Przed nami projektory, którymi były puszczane filmy. Projektor numer 1, projektor numer 2. Rozdzielka zasilająca. A ja może wjadę w ten otwór. I zobaczcie, co widzicie. Niebawem tam będziemy. No nie było mnie jeszcze tutaj, ale przeczułam, że podobna sprawa, też toalety. Zgadza się. Mamy jeszcze jedno piętro do pokonania. A więc idziemy. Jakiś stary koziołek. Obręcze. Schody. No, jesteśmy autentycznie na strychu. Jesteśmy na strychu. Trzeba tu naprawdę zachować szczególną ostrożność. Wolę przechodzić przez elementy betonowe. Zerknijcie na to miejsce. To jest to, co było pode mną przed chwilą. Mówiłem, że strop się zarywa. No jak on pęknie, to przeczuwam, że tu wszystko się zawali. Dobra. Ja trzymam się swojej ścieżki. Mamy kominy. Mamy dachówki. Zerkniemy. Jakiś napis. Płaszowska. Dachówki z Krakowa. Na to wszystko wskazuje. Dziura w dachu, no nie wiem, kurczę, no mam obawy. No spróbuję. Spróbuję. Trzymam się lewej krawędzi. No nie chciałbym zjechać piętro niżej. Dobra. Tu już dachu nie ma. Tak to wygląda na zewnątrz. Pokazywałem wam Brynicę, tak? No ona płynie tam. Tu owy dach. No zobaczcie na te pęknięcia w stropie, w dachówkach. Jak dostaje się tu światło. Dobra, powoli schodzimy na dół. Jeszcze sporo przed nami, no tak jak powiedziałem. O, kominki wentylacyjne. Największą atrakcję zostawiłem po prostu dla siebie i dla was. No na sam koniec, ale jeszcze pewnie coś pominąłem po drodze. Dobra, no to ruszamy.
No dobra, to wchodzimy do kina. Podchodzimy bliżej. Powiem wam, zajmuje miejsce. Może ten fotel. Siadam. Dobra, poproszę tego Bolka i Lolka. Można puścić projekcję. No właśnie. Mniej więcej tak się to odbywało. Ludzie przychodzili do kina, siadali na takich krzesłach, na którym ja przed chwilą usiadłem. Patrzcie, nie byłem tam. Wiedziałem, że coś pominąłem. Gdzieś jest u góry wejście na ten balkon. Choć o nim wspominałem. Spróbuję go odnaleźć. A tutaj Dni Filmu Radzieckiego. Zobaczcie. Jest nawet jakaś data. No widzę jej końcówkę. 10, 9, 65 rok. No w takim razie idziemy dalej, schody, zajrzymy za kulisy teatru. Powiem wam, takie kulisy znam bardzo dobrze, bo swego czasu robiłem, jakby to nazwać, fuchę dla Teatru Zagłębia w Sosnowcu odnośnie pewnej sceny i musiałem wejść na linię tam do góry, ale tu po prostu już nic nie ma. Tylko tam jest teatr zupełnie inny, tu jest filmowy, a tam jest w innej aranżacji, tam występują ludzie. Zawiesiłem tam pewien element, pochodziłem po tych belkach i patrząc na ten strop, no wszystko jest bardzo podobne, choć minimalnie się różni. Zobaczcie, stare meble, stary numer inwentarzowy, jeszcze zachowany. Tam okablowanie, od dołu już wycięte. Weszłem w kolejne drzwi. Zobaczcie, jakie malowidła tam u góry się jeszcze zachowały. No dawniej była taka moda malować coś takiego. Tutaj mamy kolejne toalety. Zgadza się, toalety. Jakieś pomieszczenie. Pomieszczenie jest ślepe. No ja weszłem tamtędy, a zejdę z drugiej strony. Po tych drewnianych schodach, które bardzo mocno trzeszczą.
No i spróbuję dostać się na ten balkon, czyli jeszcze raz powtórka z rozrywki i zobaczymy, co mi jeszcze zostało do odwiedzenia w tym obiekcie. No dobra, jestem już na schodach. Idę do góry. Odbiłem na lewo od głównej sali projekcyjnej. Spróbujemy tędy. Bo z drugiej strony pamiętam, że tam było coś zabarykadowane. No tu jeszcze nie byłem. Kolejne łaźnie. Jakieś drzwi, ale można je, o, pokonać w ten sposób. Patrzcie, byłem tutaj. Tu taki stół, ten zawalony strop. Jestem. Jestem. Mocno zbucjały podest. No niegdyś tutaj były siedzenia i ludzie oglądali filmy. Nie wiem dlaczego, powiem wam, o, ja nie weszłem tędy. No bo tu tak było ciasno zabarykadowane trochę, no na upartego dałbym radę bez problemu. No powiem wam, tak mnie takie dziwne emocje tutaj teraz przechodzą, bo jak oglądałem na YouTubie tych paranormalnych, oni właśnie próbowali tutaj w nocy rozmawiać z człowiekiem, którego tu zamordowano. No to właśnie to było mniej więcej też w tym miejscu. Te ich urządzenia, maszyny piszczące, jakieś odgłosy. No wejdźcie sami sobie na ich kanał, zobaczcie. No tą stroną jeszcze nie szłem. Wchodziłem sąsiednią. Podobny układ zejściowy. No jestem już na zewnątrz. Powiem wam, w środku naprawdę imponująco to wszystko wygląda. A teraz wchodzę pod ziemię, jakby to ująć. No wchodzę do byłej kotłowni i tym podobnie kina byłego Uciecha. Dobra, jestem już w pierwszym pomieszczeniu piwnicznym. Takie stare drzwi. Tutaj jest kolejne. Dobra, może nie będziemy mijać po kolei, ale tu ciepło. Powiem wam, ciepło jak w jaskini. Zerkniemy. Tutaj jakieś schodki.
Schodki prowadzą do góry. Aha, zobaczcie, zabarykadowane wejście do kina w tym miejscu. No dobra, podążamy. Przeczuwam, że za chwilę połączymy się z korytarzem. Choć nie, nie, jednak nie. Jednak zupełnie odrębny, ślepo zakończony taką salką. No jesteśmy już w głównym ciągu. Kolejne pomieszczenie. Instalacja. Ściany pomalowane na pomarańczowo. Tutaj na biało, ale tynki odpadły, jak i farba. Tu mam jakiś kopczyk, nie wiem, o co chodzi. Zaraz się może to rozszyfruje, ale za chwilę. Zbiornik wodny. No powiem wam, maksymalnie około 2 metrów głębokości. Ciekawa sprawa. No też chodzą właśnie mity na temat tego, że w tym miejscu dokładnie zamordowano tą osobę. Nie wiem, ile w tym prawdy, może faktycznie chodzę w miejscu naznaczonym. No, zobaczcie, no kotłownia, tak jak wspomniałem, że wejdę do kotłowni. Stare piece, ale wszystko zostało rozebrane. Za wiele to tu nie zostało. Trzeba uważać pod nogi. Jeszcze raz ten zbiornik. Tędy nie będę przechodził dalej, taka drabinka schodzi w dół. Myślę, że ją widzicie, a jak nie, to poczekajcie. Przyświecimy trochę mocniej. O, chyba mój halogen zaczyna padać. Nie przyświecę mocniej, ale myślę, że dobrze to widać. No powiem wam, halogenem kręcę już chyba jakiś 30. film i on nadal świeci, no ale ma prawo w końcu kiedyś wysiąść. Dlatego dał pierwsze znaki, żeby go załadować. No zobaczcie, jakiś urobek z zewnątrz wsypany w okienko piwniczne. Kolejne pomieszczenie, drzewa, ma się drewno. To, o czym wspominałem, że tędy można przejść na drugą stronę. Chyba ostatnie pomieszczenie tego budynku to zatacza się w takiej ósemce. Dokładnie, zerkniemy jeszcze na zbiornik z tej strony, z tej perspektywy, nie chcę się tam wychylać. No jakbym wpadł, to miałbym trochę bigosu. Myślę, że ładnie to teraz wszystko widzicie. Tam stałem przed chwilą.
Dobra, czy widział ktoś z was kiedyś ducha? No to zerknijcie. Trochę przypomina, co? Żart, to był mój żart. Dobra, idziemy dalej. No ja powoli będę kończył już mój materiał na dziś. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał. No za to serdecznie dziękuję i zapraszam na moje archiwa. No i filmy, które niebawem powstaną. Do usłyszenia.